Dzień dobry, witamy na konferencji prasowej po meczu siódmej kolejki E-winner drugiej ligi Radunia Stężyca G K S Jastrzębie. Spotkanie zakończyło się wysoką wygraną Raduni cztery do dwóch. Do przerwy był polubowny remis jeden do jednego. Bramki dla Raduni strzelali do przerwy Andrzej Kaszuba, po przerwie dwie bramki młodzieżowca Zynka oraz trafienie Wojtka Łuczaka. Natomiast gole dla G K S-u Jastrzębie strzelali napastnicy, do przerwy Stanclik, a po przerwie wynik ustalił na cztery dwa młodzieżowiec Gołuch. O podsumowanie analizę poprosimy trenera gości, pana Grzegorza Kurdzieła.
Dzień dobry. Przede wszystkim warunki, które dzisiaj były na boisku, zdeterminowały taktykę obydwu zespołów. Najprostsze środki przyjęte w pierwszej połowie, czyli przesuwanie piłki jak, najda- jak najdalej od swojej bramki. I dwie bramki, które takie dosyć kuriozalne, które w pierwszej połowie padły, wzięły się głównie z pogody. Celem naszym było jak najczęściej przenosić grę. Oczywiście odprawę mieliśmy inną, ale po przyjeździe do Stężycy i po tych obfitych opadach deszczu i jak zweryfikowaliśmy boisko, ta taktyka została diametralnie zmieniona na pewno. Czego mi zabrakło? Dostarczania piłki w pole karne. W ten sposób Radunia zdobyła bramkę na dwa jeden. Drugiej rzeczy, której mi zabrakło, jesteśmy zespołem, który jest dobrze zorganizowany w defensywie, nie tracimy dużej ilości bramek. Po tej bramce na dwa jeden zabrakło nam takiej konsekwencji, która jest bardzo potrzebna, żeby osiągać, osiągnąć dobry rezultat. W dalszym ciągu dwa jeden można było jeszcze dziesięć minut plus doliczony czas gry, w dalszym ciągu można było ten mecz przy, przynajmniej zremisować lub przechylić na swoją szalę. Tyle o meczu. Gratuluję Sebastianowi przede wszystkim zwycięstwa i Raduni zwycięstwa. Tyle o meczu, natomiast odniosę się do innej sprawy. Jesteśmy startupem, drużyną, która jest po bardzo dużych zmianach. I ten startup dojrzewa i dojrzewa remisami, dojrzewa zwycięstwami, ale doj- będzie dojrzewał też porażkami. Uczymy się tego zespołu, cały czas to powtarzam. Natomiast w dziesięciu oficjalnych ostatnich spotkaniach odnieśliśmy cztery zwycięstwa, cztery remisy i dwie porażki. Czyli generalnie nie, nie aż tak źle. Oczywiście apetyty mamy większe, w każdym meczu chcemy odnosić zwycięstwo i rozwijać tych wszystkich zawodników, którzy są u nas w zespole. Jeszcze do jednej sprawy chciałem się odnieść, do czerwonej kartki, którą otrzymałem w przerwie spotkania. Tutaj jest ławka rezerwowych tak umieszczona, że zejście do szatni prowadzi przez główną płytę boiska i Akurat sędzia stał na... Dla mnie jest to kuriozalna totalnie sytuacja. Nie wiedziałem, że nie można się zapytać sędziego niczego. Przechodząc w drodze do szatni, zapytałem się sędziego, nie miałem absolutnie żadnych pretensji, a sędzia odpowiedział mi tylko, że zgodnie z przepisami musi mi, musi mi pokazać czerwoną kartkę. Natomiast obserwuję mecze w telewizji i sędziowie normalnie rozmawiają z sędziami, zadają pytania i normalne uzyskują odpowiedzi, natomiast nie otrzymują za to czerwonych kartek. Sędzia tłumaczył się, że jest to konfrontacja. Jeżeli pytanie jest konfrontacją, to ja czegoś akurat tutaj nie rozumiem, bo wszyscy może mamy, możemy sobie normalnie porozmawiać bez żadnych, tym bardziej, że tam nie było żadnych pretensji, tylko to była forma zapytania, natomiast w odpowiedzi otrzymałem czerwoną kartkę i że zgodnie z przepisami z tytułu konfrontacji sędzia musi mi ją wręczyć. Natomiast stwierdzam, że najlepsza droga tutaj z ławki rezerwowych gości prowadzi przez boisko. Było to po gwizdku, czyli nie wszedłem w trakcie drugiej połowy, tylko po zakończeniu drugiej połowy. Dziękuję.
I tak samo podsumowanie spotkania poprosimy trenera Sebastiana Letniowskiego.
Ja może zacznę od tego, co Grzesiek powiedział przed chwilą i odnośnie zachowania sędziów, to tak mi się wydaje, że naprawdę w złą stronę to zmierza, bo rzeczywiście nie można nic powiedzieć, nie można się odezwać, wszystko wiedzą najlepiej. Myślę, że trochę pokory dla wszystkich, trochę zejść na ziemię, to jest druga liga, można porozmawiać i widziałem tą sytuację, też się dziwię tej czerwonej kartce, no ale, ale tak to jest już w piłce. Jeżeli chodzi o mecz, to rzeczywiście e, robimy przez cały tydzień, przygotowujemy się, analizujemy przeciwnika. No i jest, pomimo tego, że mamy naprawdę, wydaje mi się, najlepszą płytę w tej lidze, może jedną z najlepszych, o tak powiem, no to i ona nie dała rady jakby przyjąć tyle wody, ile dzisiaj spadło. I, i całe nasze plany, cała analiza przeciwnika, cały nasz pomysł na grę też padł i, i, i musieliśmy, no to jest też rola trenerów, tak, że, żeby przekonać zawodników do, do słuszności tego, jak trzeba grać. Wiadomo, dobierają zawodników po to, żebyśmy e, tą grę prowadzili, gdzieś tam próbowali dominować przeciwnika, no w tych warunkach się tego nie dało, dlatego jestem mega zadowolony z tego, że zawodnicy potrafili dostosować się do tych warunków, szczególnie w drugiej połowie, w pierwszej jeszcze, jeszcze nam brakowało trochę, w drugiej już, już było więcej spokoju, więcej, nawet w momentach, gdzie, gdzie, gdzie mieliśmy jakąś piłkę bardzo trudną do opanowania, to ją przyjmowaliśmy, nie pozbywaliśmy się szybko i to było nawet takie budujące, że, że zmiennicy przede wszystkim w drugiej połowie też dali ten impuls, pomimo tego, że na ławce mieliśmy bodajże cztery osoby. To, to było ciężko dla nas, bo, bo kadrowo nie wyglądaliśmy w tym meczu, wiadomo, kartki, kontuzje, tu szkoda też, nie wiem, czy Andrzej Kaszuba nam wypadnie, bo też uderzył, ratując tą sytuację bramkową w czterdziestej piątej minucie uderzył kolanem w słupek i nie wiadomo jak będzie.
Ale mówię, cieszymy się, bo był zespół, było to, co nam zależało, tego, czego brakowało nam często tutaj w meczach, chociażby z Lechem czy Śląskiem Wrocław. Tak? Tutaj było widać, że byliśmy jednością i, i, i tyle. Mówię, na pewno nie był to porywie, porywający jakiś tam mecz, bo, no bo taki nie mógł być po prostu.
I poproszę o pytania od dziennikarzy, od mediów.
No ja mam pytanie do trenera Letniowskiego. Dziś, znaczy ten mecz mógł się podobać. Do, oglądałem Radunię z, z przyjemnością. Było w zasadzie dużo pozytywów, było, była, była walka, był charakter, walka do końca, do końca, do końca meczu. Było zaangażowanie, poświęcenie niesamowite w tych trudnych warunkach. Personalnie nie, właściwie nie było żadnych słabych punktów. Młodzieżowcy zagrali świetnie. Zmiany dały dużo jakości, nawet Łuczak i Surdykowski wytrzymali cały mecz w dobrej kondycji. Ale chciałbym pana zapytać o coś, o co już wcześniej chciałem pytać. To znaczy, co, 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 co uważam za jakiś taki mały mankament, że jakby brakuje Raduni ciągle tej siły ognia. Gdzieś tam w szpicy, w, tam gdzieś w, w ataku, w tych wykończeniach akcji. No dzisiaj dwie bramki, pierwsza i trzecia były przypadkowe. To nie były takie, to, to, to nie były takie ak-, znaczy bramki po akcjach technicznych. I brakuje jakby w polu karnym, czy gdzieś w okolicach pola karnego takiego lisa chytrusa, takiego napastnika bezczelnego, można powiedzieć, kogoś, kto, kto by tam siał zamęt w szeregach przeciwnika. I ciągle jakby bramki zdobywają pomocnicy. No nie, nie ma, no nie ma, nie ma, nie ma czegoś takiego, co, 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 co dałoby tą siłę ofensywną w samej szpicy Raduni ciągle.
No tak, to ja może to tak, zacznę od tego, że Grześka zespół jest świetnie, tak jak Grzesiek powiedział, że bardzo dobrze bronią. Stracili w tej rundzie cztery bramki i dzisiaj stracili też cztery bramki. Więc yy, yy, i jesteśmy chyba drugą siłą, jeżeli chodzi o strzelanie bramek, bo mamy szesnaście bramek, a, bo, a siedemnaście ma Kotwica, dokładnie, więc ja jakby problemu tutaj dużego nie widzę.
siedemnaście ma Kotwica.
To, co pan powiedział, pomocnicy strzelają, ustawienie, które mamy, czyli jeden trzy cztery trzy, też generuje to, że ci wahadłowi są raczej u nas odpowiedzialni za, za dogrywanie tym zawodnikom, którzy, którzy mają strzelać, czyli nasza dziewiątka, dwie dziesiątki, oni zdobywają, jak pan popatrzy, no może napastnicy mniej rzeczywiście, ale Jasiu Surdykowski robi potworną robotę, walcząc tutaj z środkowymi obrońcami przeciwnika. Oczywiście znamy jego plusy, minusy. Na tą chwilę wypadł nam Przemek Kita z kontuzją, więc, więc jest to dla nas jakiś problem, ale, ale trzeba oddać też jemu, ile dzisiaj walki włożył w ten mecz. Strzelają bramki Łuczak i Stępień. Stępień najlepszy strzelec nas i, i chyba ligi, jeden z najlepszych, tak, bo tam po pięć bramek mają chyba wszyscy.
Więc ja tu nie widzę wielkiego problemu. Oczywiście ja bym chciał, żeby, żeby Szymon Nowicki dzisiaj miał dwie asysty, żeby przekładał też to na bramki, żeby y, drugie wahadło strzeliło. Też pewnie, żebym chciał, ale, ale mówię, myślę, że małymi krokami to jest też nowy zespół. Jak pan pamięta, też tych zawodników się sporo wymieniło i oczywiście ja mówiłem już tydzień temu, to jeszcze nie jest Radunia, którą ja sobie y, wymarzyłem, ale mówię też to, co pan dzisiaj powiedział, walczyła, to była Radunia, która walczyła, tak? I te mankamenty niektóre. No dla mnie, jeżeli połączymy naszą grę na dobrym boisku plus tyle, ile włożyliśmy dzisiaj sił w każdy mecz, to naprawdę jestem spokojny o ten zespół, a bramki przyjdą. Przyjdą, obyśmy na razie mniej tracili, bo o ile bardzo jestem zadowolony z zespołu, to ten rzut rożny, po którym zespół Jastrzębia zdobył bramkę, to chyba taka sama bramka z Kaliszem strzeliliście. Podobna. Bardzo podobna. I analizowaliśmy, wiedzieliśmy, że ta piłka nie może tam trafić na bliższy słupek, trafiła i dla, za to jestem trochę taki zły w tym meczu, bo, bo o tym dużo mówiliśmy, to można było temu zaradzić, nie udało się, ale, ale mówię, no ja nie widzę problemu, jeżeli chodzi o ofensywę Wielkiego. Oczywiście napastnik, chciałbym mieć napastnika, który byłby najlepszym strzelcem ligi. Na razie mówię, Jasiu jest do czego innego oddelegowany, dużo walczy, dużo zgrywa piłek. Przez to te nasze dziesiątki mają tam dużo miejsca, żeby i oddawać strzały, i, i wbiegać w pole karne. No tak, taka koncepcja też zespołu, że oni mają strzelać.
Czyli siła zespołu będzie decydowała o tej, tej ofensywie.
Myślę, że tak. Tak, ja nie chciałbym, ja cały czas na każdej odprawie po, powtarzam im, że siłą tutaj będzie zespół, nie indywidualności, bo oczywiście mam zawodników, którzy mają tutaj wysokie ego i tu się nie ma co ten. To nie jest zarządzanie tą szatnią, która jest u nas, to nie jest zarządzanie, nie wiem, zespołami rezerw gdzieś, gdzie tu, tu trzeba, trzeba naprawdę sporo, sporo się naprodukować z tymi zawodnikami, żeby to się wydaje łatwa praca, bo ktoś powie, a bo w Stężycy, bo zawodnicy, bo to, to czasami wydaje mi się, że to jest cięższa niż, niż w innych klubach, ale, ale nie będę narzekał, bo jestem bardzo zadowolony, że tu jestem, że wygrywamy, że, że przychodzą ludzie, więc cieszymy się bardzo.
Mhm. A jakie nastroje przed tym trudnym meczem za pięć dni z liderem?
Ja mówiłem, że dzisiaj bardziej się boję Jastrzębia niż, niż Kotwicy. Oczywiście Jastrzębie zagrało dzisiaj solidnie. My zagraliśmy, no ja myślę, że w ofensywie zagraliśmy bardzo mocno, w defensywie tam trochę błędów, ale czy ja się nie myślałem jeszcze o Kotwicy. Ja się koncentruję na najbliższym meczu. Wiadomo, Kotwica jest, jest gdzieś tam w przysłowiowym gazie, ale może trzeba czas ich zatrzymać. No, mam nadzieję, że to będzie miejsce, gdzie, gdzie ten bastion, bo na razie tu nie przegraliśmy, więc tu nie padnie.
O.
Na to liczę.
I tego się trzymajmy.
Tak jest.
To może teraz ja, Olek Badowski, kanał Ligowiec. Ja tutaj też odniosę się trochę do tej sytuacji kadrowej, bo dzisiaj nie było kompletu zawodników na ławce rezerwowych. W związku z tym moje pytanie tutaj w tej perspektywie kontuzji niektórych zawodników i żółtych kartek, czy kadra Raduni w tym sezonie już jest zamknięta, czy jednak gdzieś tam jeszcze...
Nie, będzie, przepraszam, to przerwałem i będzie jedna zmiana, korekta jeszcze, do, dojdzie nam nowy zawodnik w tym tygodniu, ale, ale ogólnie zamknęliśmy kadrę. No teraz sytuacja jakby spowodowała troszeczkę, że rzeczywiście musieliśmy gdzieś tam e, jeden transfer przeprowadzić jeszcze, ale to myślę, że w przyszłym tygodniu się tam dowiecie wszyscy.
I jeszcze w związku z tymi żółtymi kartkami, bo sobie podliczyłem ostatnio, że Radunia to jest drużyna, która łapie tych żółtych kartek najwięcej. Dzisiaj też Andrzej Kaszuba bardzo szybko otrzymał żółty kartonik. Czy trener jest zadowolony z poziomu agresji tej takiej piłkarskiej na boisku, czy jednak tutaj będzie ten temperament trochę na niższym poziomie?
Nie. Moje zespoły zawsze, jak pamiętacie, z Radunie w zeszłym sezonie też cały czas była kartkowana, bo chciałbym, żeby grali w kontakcie agresywnie. Akurat dzisiejsza kartka to się nie zgodzę z sędzią, bo rzeczywiście był atak gdzieś tam w plecy, ale na pewno nie był atak łokciem i to, to on twierdzi, że tam łokieć poszedł, no nie widziałem tego łokcia, jeszcze zobaczę powtórkę, ale wydaje mi się nie, ale chcę, chcę agresywny zespół. Oczywiście nie chciałbym tylu kartek, ale, ale chcę taki zespół, który będzie charakterny na pewno. Taki, taki, tak, tak trenujemy i nie mogę zakazać zawodnikom w pewnym momencie tu odpuść, tam odpuść. No nie, nie da się tak. No, w piłce dzisiejszej trzeba zasuwać, trzeba, trzeba być w kontakcie blisko z przeciwnikiem. A wydaje mi się, że też nasze sędziowanie jest takie, że bardzo delikatne w Polsce, że potem się chyba zderzamy z Europą i tak wszyscy leżą, płaczą, a u nas kartkują, tam nie kartkują. Tak, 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 takie mam odczucia czasami, jak patrzę na, na te nasze mecze.
Dzięki.
A jeszcze mam pytanie odnośnie tego nowego zawodnika. Na jaką pozycję ten zawodnik, jeśli może pan zdradzić?
Pomidor.
Czy są jeszcze pytania?
Ode mnie wszystko.
No to w takim razie dziękujemy serdecznie trenerom za konferencję prasową.